Jenny zostawiła mnie tutaj bez internetu i bez biletów. Tu mamy taki klimacik w tym hotelu, proszę Państwa. Eko hotel. Tutaj ogródek mamy. Kambodżański klimat. O, ale jaka narzuta, zobacz. Elegancka. Z fotela takiego zrobione, przerobione. Tuk, tuk. <laughs> Dobra, lecimy. Witamy w Kambodży.
<laughs>
Czuję się jak na Kubie. I ustrojowo,
Ja, ja nie wiem.
i cenowo. Tutaj pewnie miejscowi tylko robią zakupy. Cała taka długa ulica to jest market.
Strasznie nie lubię ten, ten kraj niższy. Nie wiem.
Drogo i brudno.
Strasznie. Przypomina mi bardzo Kuba i przez ten strój, o który tutaj rządzi i po prostu jak ja bym miała wyboru już i
No ale trzeba,
cała podróż do Kambodży by, by trwało tylko pięć dni.
ale trzeba przyznać, że się naprawdę rozczarowałem, bo myślałem, że naprawdę tutaj będzie tanio. A jest bardzo drogo. Nie wiem, zobaczymy jeszcze w tym Phnom Penh, ale tutaj w tym Siem Reap jest drogo. Wszystko jest liczone w dolarach.
Szok. Ja nie wiem, jak ten ludzie tutaj, tutaj żyją.
I to nie jest tanio. Naprawdę, to jest najdroższe miasto na razie, które zwiedziliśmy. W tym momencie. Droższe od Bangkoku, droższe od Kuala Lumpur. Strip Hop Sep?
Stresy.
Aha, Strip Hop Sep się nazywa ten market. No to można kupić jakieś ubrania, klapki, kosmetyki. Typowy bazar taki. Ta, Pol Pot, no to tak, no to wiadomo, o co chodzi. Mordowanie czerwonych Khmerów.
Czerwoni Khmerzy. Tyle ludzi zamordowali, swoich rodaków. To jest przerażające po prostu. W imię ideologii głupiej. To jest masakra po prostu, bo wszystkich wysłali z dużych miast na wieś i do obozów pracy. W imię jakiej ideologii głupiej. Zobaczcie, ile tutaj czaszek jest. Biedni ludzie zginęli. Różne patenty na tortury. Tak mordować swoich rodaków. Po prostu dramat. Zobaczcie, jak się znęcali nad nimi. Ja tu lubię takie ekstremalne miejsca, więc zobaczymy, co to jest. Ale tu rozpierdziel. Tutaj coś robią.
ណែតកូនតកូនបាយឆ្នាំតកូន តកូនតកូនតកូន
Tukun. Tukun. <laughs> A what's this tukun?
អូខេតកូន
This tukun?
ដាំតកូនតកូនត កូនតកូនតរ៉ា
A. Tutaj wielki ołtarz Buddy. Zdechlak! Siem Reap! Nie no, pierwszy raz jestem w kraju azjatyckim, gdzie drugą walutą jest dolar, nie?
Prawie jak pierwsza.
No tak, bo wszędzie jest, ceny są w dolarach, no.
Bo słuchajcie, idzie się na ulicę, wszystko się dają cenę w dolara i musisz poprosić, że się dali ceny na ten e, walutę, która tutaj jest, bo jak nie, oni
Patrzę, kawa dwa dolary. Ja jestem w szoku po prostu, że to jest tak drogo. Żeby mleko kosztowało dziesięć złotych. No mleko. Kawa osiem złotych.
sok,
Frytki dwanaście złotych.
sok dziesięć.
No nie, no przecież to jest w ogóle, wiesz. Dramat jakiś, kurwa, po prostu dramat. Ja nie wiem. Piękne ceny.
O tutaj, no tutaj może być, no to to pięć pięćdziesiąt.
Gyros. pięć dolarów. No nie, no frytki z jakimś kebabem za pięć dolców.
Zobacz.
Nie, no. Szukać trzeba jakiegoś dobrego żarcia. piętnaście dolarów. osiem dolarów, dwanaście dolarów. <laughs> Człowiek spa...
Special price, only seven dollar whole day.
<laughs> Reklama.
No chyba ta świątynia teraz przechodzi renowację jakąś. Ale cicho tu, spokojnie. I wszędzie są znaczki, że nie można kręcić vlogów. Nie można kręcić D J I, nie można kręcić GoPro. <laughs> Serio? Przecież to jest promowanie. To jest promowanie miejsca i dzięki temu ludzie zobaczą i będą chcieli tu przyjechać. A oni działają zupełnie w drugą stronę. Nielogiczne myślenie, totalnie. Lecę na przypale. Mam nadzieję, że zaraz ktoś mnie tutaj nie cofnie, bo zobaczy kamerę. No, pięknie to wygląda. Tutaj już miejsce jest trochę mniej popularne, więc mniej przypałowe. Nie ma tej ochrony, więc mogę sobie spokojnie ponagrywać. Ale zobaczcie, jaki widoczek. No, miejscówka mega. Nie ma ludzi, spokojnie. Piękne miejsce. Widoczek ładny. Puściutko jest. Nikomu się nie chce tu przyjechać. Wysoko i gorąco. Fajne miejsce. Bo nie jest przeludnione, nikogo tu nie ma. Można sobie fajnie dookoła na spokojnie pozwiedzać. Bez tych tłumów dzikich. Zobaczcie. Ale klimat. Stare szczątki miasta Khmerów. No ale ładnie te szczątki pozostawały. No ale tutaj pająków widzę sporo jest. Ło, pełno. To wszystko białe to są pajęczyny. Zielono, nie jest gorąco, więc idzie się przyjemnie. Ta świątynia naprawdę piękna jest.
Jenny tam siedzi, odpoczywa. Ja zostałem sam. Zaraz tu się ktoś pewnie do mnie przypierdzieli, że kręcę, bo oczywiście w tym miejscu też nie można kręcić vlogów D J I ani GoPro, ale ja mam to w tu dokładnie i kręcę dalej. Że ktoś się przypruje, to wyłączę. Ale zobaczcie, no, świątynia jest mega. Naprawdę mega. Pięknie wygląda. Trzeba będzie wejść na górę. Nie będzie łatwo. Jest gorąco strasznie. Jenny zostawiła mnie tutaj bez internetu i bez biletów. Więc generalnie pojechali z drugiej strony, tam mają na mnie czekać, tylko że problem jest taki, że ja nie mogłem tutaj wejść, bo nie mam biletów. No niezła akcja, bo bym tutaj został i nie mam jak się skontaktować, nie mam jak do niej napisać w ogóle ani nic. A oni pojechali i czekają na mnie z drugiej strony. Na szczęście pani była bardzo miła i pozwoliła mi wejść bez tych biletów. Jakiś ziomek chciał mi też udostępnić internetu, więc spoko, ludzie są pomocni bardzo. No ale bym się nieźle zrobił, bo nie mam jak do niej napisać, nie mam jak przejść na drugą stronę, więc generalnie zostałbym i nie wiem co dalej, bo nie mam nawet hajsu, żeby pojechać tuk-tukiem teraz. Grubo, grubo po prostu. Zobaczcie, ile tutaj wszystkiego jest rozwalone. Ale gruz. Kto oglądał Tomb Raidera, grał w grę, to wie, o co chodzi. No jest tu klimat. Jak z Lary Croft. Normalnie. Jest klimacik. Tu jakie drzewo wyrosło, kurde. Konkret.
Zostaw suba, kliknij dzwoneczek, napisz komentarz, siema!